Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od 13 do 15 września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz 67. Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub Aku Thompson. Już od 13 do 15 września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup 2013. Wyspa Bielarska, 14 września, start godzina 10. Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Może być to gra w rosyjską ruletkę, albo kula okaże się niegroźna, albo zabije. Akcja przejęcia Śląska wydaje się bardzo ryzykowna. Miasto nakreśliło sprytny scenariusz. Najpierw przejmie klub na drodze licytacji, a później będzie do czasu pozyskania nowego inwestora zarządzać spółką WKS Śląsk Wrocław S.A. Pojawił się jednak problem, o którym nie wiedział nawet prezes Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej. Wbrew zapowiedziom Andrzeja Padewskiego, taka zmiana wcale nie musi zostać zaakceptowana przez nadzorującą rozgrywki spółkę Ekstraklasa S.A. Po pierwsze, nie zdarza się, aby w trakcie sezonu spółka przekazywała licencję na grę w Ekstraklasie innemu podmiotowi, a po drugie, nowy twór, by otrzymać licencję, powinien być w strukturach Polskiego Związku Piłki Nożnej przez 3 lata. WKS Śląsk Wrocław S.A. tego warunku natomiast nie spełnia. Sama procedura licytacji może trwać też zbyt długo, co uniemożliwiłoby wzięcia udziału klubowi w procesie licencyjnym na nowy sezon. Śląsk więc mógłby nie otrzymać pozwolenia na grę w Ekstraklasie. Czyżby kolejny as z rękawa Rafała Dutkiewicza okazał się tylko blotką? Nad całą sytuacją zastanawiają się obecnie prawnicy magistratu. Decyzja co do strategii działania wkrótce musi zostać podjęta.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup 2013. Wyspa Bielarska, 14 września, start godzina 10. Ósma edycja Partynice Dressage Competition. Już od 13 do 15 września. Zapraszamy na eliminację Pucharu Świata oraz 67. Mistrzostwa Polski w ujeżdżeniu organizowane przez klub Aku Thompson. Już od 13 do 15 września. Spotkajmy się na wrocławskich Partynicach. Sponsorem głównym jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto.